Hej, tu Wika.
I Zuza.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu.
Comfy Book Club. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim wyjątkowym odcinkiem, jeszcze takiego nie robiłyśmy, ale postanowiłyśmy to zrobić, yy, gdyż idzie jesień yy, i tak, będziemy miały, właśnie, będziemy miały większą motywację, bo powiedzieliśmy wam o tym.
Będziemy miały motywację. <laughs>
Przychodzimy do Was z odcinkiem yy, T B R na jesień, czyli to, co będziemy chciały przeczytać yy, tej jesieni. Um, bo tak naprawdę ja na przykład tak yy, pomyślałam sobie, że nie mam aż tak dużo książek, które mogę wam polecić. Będzie też odcinek z naszymi polec- polecajkami na jesień, książkami, które już przeczytałyśmy, ale ym, nie mam na przykład jakichś takich książek dużo, nie wiem, romansów jesiennych czy coś takiego, a chciałabym je też przeczytać, więc e, dlatego też postanowiliśmy zrobić taki trochę T B R i na przykład e, jeżeli czytaliście te książki e, i chcielibyście nam na przykład powiedzieć, nie czytaj tego, będziesz zawiedziona, to możecie też napisać.
Mhm.
<laughs> Jesteśmy otwarte na wasze opinie.
Ja w ogóle jak tak patrzę na mój T B R, to mam, nie mam żadnego romansu.
A ja właśnie mam, ja mam.
<laughs> A ja wiem, jaki masz romans.
<laughs> Mam dwa nawet, no.
Tak, a ja tak patrzę i nie mam nic.
<laughs>
Chociaż mam książki, które mo- mają romans w sobie, ale nie są stricte romansem.
No. No to już coś. <laughs> Ale szczerze, nie widziałam tak dużo książek.
Więc odpocznę na, je- na jesień.
W sensie nie widziałam aż tak dużo książek takich y, romansów jesiennych, a szkoda, bo to są fajne moim zdaniem takie klimaty i wydaje mi się, że idzie to fajnie opisać w książkach i na okładkach w ogóle też super to wygląda. Na przykład w tej jednej, którą mam dodane, są liście na okładce i to super wygląda.
Mhm.
Więc dziwi mnie to trochę, że nie ma takich jesiennych książek, aż tyle romansów. Jest dużo bardzo letnich, ale jesiennych?
Tak, ale jak są już y, jesienne jakieś romanse, to to zazwyczaj są takie jakieś książki typowo halloweenowe o czarownicach i coś o takim.
Mhm, tak.
A nie chcemy też takich książek dawać, bo pewnie tutaj się pojawi odcinek z książkami na Halloween, które polecamy.
Tak. Tak. Dokładnie.
Więc
Może się pojawi, może nie.
może się pojawi, jak znajdziemy książki. <laughs>
<laughs> Tak.
To ja pierwszą książkę, jaką bym chciała przeczytać w tym jesiennym czasie nadchodzącym, to książka Masters of Death. To jest książka autorki, autora, dobra, Atlas Six.
Autorki, autorki.
Książki, które...
I Babel. Babel chyba, nie?
Chyba tak.
To Babel jest bardzo popularne.
A Babel jest bardzo... Tak.
I to jest takie grube w ogóle.
No, to jest bardzo grube.
O. Ale jest bardzo popularne, ale na razie mnie przeraża y, jakby grubość tej książki.
No i to, i pewnie się trochę zaraziłaś, bo Atlas Six tobie nie siadło.
No, dokładnie.
Ja nie czytałam żadnej książki tej autorki. Masters of Death chodziło za mną chyba od czterech miesięcy, jak zobaczyłam ją, ja zobaczyłam to w ogóle w Empiku i zobaczyłam i chciałam, tak zobaczyłam cenę i miałam takie coś, że mm, dobra, w tym miesiącu tego nie kupię.
Uuu. Mhm.
Poszłam do domu, chciałam wygooglować, czy to gdzieś jest dostępne, w sensie na Legimi.
No.
Zapomniałam w ogóle tytułu, jak się nazywa ta książka.
O nie. Dlatego ja robię zdjęcia w Empiku.
No tak, a ja też robię często zdjęcia.
Serio. Sorry Empik, ale robię fotki.
Ja też robię często zdjęcia, a tego nie zrobiłam.
<laughs>
Miałam takie coś, że przyszłam do domu i w ogóle zapomniałam, jak ta, ta książka nazywa.
No.
W ogóle zapomniałam, że ta książka jest autorki Atlas Six, żeby wygooglować po autorce po prostu.
No. Mhm.
I będąc ostatnio w Empiku, dorwałam ją. I już tam sprawdzałam, czy to jest na Legimi dostępne.
Jej!
I nie ma niestety, szkoda.
Mhm. Mhm.
No ale ta książka ma piękną okładkę, ona się tutaj pojawiła już pewnie.
Mhm.
Jezu, cudownie wygląda, jest naprawdę bardzo ładnie wydana. I stwierdziłam, że no dobra, to sobie może zamówię, żeby do, taką mieć fizyczną kopię. Ty masz Atlas Six fizyczną kopię, bo, no.
No.
Więc stwierdziłam, że dobra, kupię ją. Przeczytam teraz akurat na jesień. Opis mnie mega ciekawił, bo będzie trochę, trochę straszne, trochę takim horrorowym klimacie. Może na Halloween będzie to fajna polecajka dla was.
No.
Więc przeczytam. Mam nadzieję, że się nie zawiodę.
Właśnie co do książek, które kupuj, ku, kupiłaś, chcemy kupić, bla, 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 to ja mam taką jedną książkę z tych naszych, ty też ją masz tutaj dodaną na naszym T B R. Ci, którzy nie śpią.
A, tak.
To jest książka autorki, autorki Jeśli jesteśmy złoczyńcami.
Tak, M L Rio, czy jakoś tak?
Tak. I um, jako, że te Jeśli jesteśmy złoczyńcami było zajebiste, <laughs> było, było świetne, to stwierdziłam, <laughs> tak, ups, spoiler!
No, cudowna książka. Będzie w polecajkach na jesień. <laughs>
<laughs> E, nie no, um, a tak serio to stwierdziłam po prostu, że skoro tamta książka była taka świetna, to chyba sobie kupię tą, e, bo nie wiem, czy ona będzie gdzieś dostępna. W sumie ta jedna książka od nich też jest, e, ale to zaraz będziemy o niej mówić.
Mhm.
E, ale właśnie mm, stwierdziłam, że może też ją kupię. Okładka mnie trochę rozbawiła, bo jest bardzo podobna do tego, Jeśli jesteśmy złoczyńcami, a jest z takim szczurem na okładce.
Tak, tak.
I rozbawiło mnie to trochę, ale fajne, bo jest klimat taki sam, w sensie jakby jest klimat tej okładki taki sam.
Aczkolwiek uważam, że oryginalna okładka jest ciutkę ładniejsza.
Pasowane. Tak?
Mhm.
No ale to też jest spoko.
Wygląda ciekawiej.
Okej.
Ale tak, no jestem mega ciekawa i w sumie może też ją kupię, fizyczną kopię, jak już wyjdzie.
No. No.
Ona kiedy?
Zobaczymy. Ona w ogóle jest bardzo tania, jak tak patrzyłam.
We wrześniu. dwudziestego któregoś września chyba ma wyjść.
Tak, tak. Ona jest, no jest tania, więc yy, myślę, że serio ją kupię, tym bardziej, że tyle kosztuje. dwadzieścia jeden złotych.
No, a jeśli jesteśmy złoczyńcami, było mega.
No, także tak, dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak? dwadzieścia złotych? No to zamówię.
Więc ona może być krótka w takim razie, skoro ma tak, tak tania jest.
No jeśli jesteśmy złoczyńcami, też nie jest drugi.
sto siedemdziesiąt sześć stron.
No to taka nowelka.
Taka nowelka trochę, no.
Nowelką. Hmm.
Myślę, że kupię. <laughs> Bo wygląda właśnie, fajnie się będzie komponować. Chociaż ta, mm, jeśli jesteśmy złoczyńcami, nie wiem czemu, ale ta książka się bardzo zniszczyła szybko. W sensie, że bardzo szybko się pogięły.
Ona jest w paperbacku, nie?
Jak ja ją, no, jak ja ją czytałam już, to już widziałam, że mi się pozaginały strasznie tyły tej...
Nie. Kolejną książką, która jest na mojej półce w ogóle hańby i wstydu, bo mam tą książkę, fizyczną kopię tej książki od dwóch lat.
Mm. Mm.
To jest książka, na którą ja w ogóle czekałam, aż wznowią, bo Ym, dobra, to jest Dracula, Brama Stokera.
Mhm.
Klasyk, jeżeli chodzi o literaturę grozy. Była taka sprawa z tą książką, że ona była wydawana, była wydawana polski i angielski razem. Było w sensie, że było na jednej stronie po polsku, na drugiej było od razu ta sama strona po angielsku.
Mhm. O.
I tak było wydawane przez lata ta książka.
Okej.
I ciężko było dorwać w ogóle, w, ciężko, w ogóle rzadko były wznawiania jakby dru- do druku tej książki.
Mhm.
Nigdy jej nie mogłam kupić, a ja tą książkę chciałam przeczytać od ośmiu lat.
Ła. To już trochę czasu minęło.
No i tym bardziej to jest wstyd, bo ja ją dwa lata temu dorwałam w takim pięknym, nowym wydaniu i jak będziemy tutaj dodawać, to podeślę ci, które to jest wydanie.
Dobra. <laughs> Dobra.
Bo naprawdę książka jest ślicznie wydana i od dwóch lat leży na półce i nie sięgnęłam jeszcze po nią.
No bywa tak, no.
Nie, przeraża mnie, bo ta książka jest gruba.
<laughs>
No, jest taka.
Mhm. Ale ja też tak trochę mam, że mam takie książki, które bardzo bym chciała przeczytać, ale przeraża mi ta grubość ich.
I, i wiem, że to jest yy, książka, która jest klasykiem, jeżeli w ogóle chodzi o literaturę, więc wiem, że ten język nie będzie tak lekki do czytania, jak czytam teraz te książki.
Mhm. No.
I wiem, że to jest książka, która mi na pewno zajmie więcej czasu, jeżeli chodzi o czytanie, niż jakiś tam romans czy jakiś kryminał, który mogę przeczytać w tydzień. No wiem, że ta książka mi gdzieś dwa, trzy tygodnie na pewno zajmie.
Mhm.
Więc muszę ją tak jakoś czasowo rozplanować, żebym po prostu mogła
Na Tajlandię takiego kloca <laughs> do plecaka.
albo, no ewentualnie to jest, ale no nie, no nie będę sobie bagażu, to na Tajlandię,
No. No. No ale w samolocie z drugiej strony miałabyś trochę czasu na poczytanie, nie?
no tak, tak. Chociaż ja będę w nocy lecieć, ja będę spać.
No wiem.
Pewnie.
A ja już rozmawialiśmy już raz o tym, że twierdzisz, że będziesz spać.
<laughs> Tak.
No życzę ci tego.
No, postaram, postaram się.
<laughs>
<laughs> No więc właśnie muszę to jakoś tak w czasie zgrać, żebym była w stanie poświęcić na taką książkę tyle czasu i żebym nie miała gdzieś stresu z tyłu, że jeszcze tyle książek na mnie czeka.
Mm. No tak.
Więc, ale na tą jesień to jest mój plan, który postaram się ogarnąć.
<laughs> Musicie ją rozliczyć z tego za <laughs> dwa miesiące.
Nie no, naprawdę, już w, te, już w tym roku to muszę przeczytać.
Za trzy.
Bo no naprawdę to jest książka, którą od ośmiu lat na nią poluję, po czym ona dwa lata leży u mnie na półce.
Nie no, rozumiem, ale ja to rozumiem totalnie, no. No. W sensie ja się nie dziwię, no bo masz też czasem na przykład, ja, ja tak czasem mam, że czytam jakąś książkę i zaczyna mi ona na przykład nudzić i potem już mam takie, patrzę na jakąś książkę i no i mam takie, chcę już tą zacząć czytać, a ta jest taka męcząca.
Tak. I ja już, tak.
I ja się boję często, zaczynając takie mega grube książki, że właśnie tak będę miała i potem albo tej nie dokończę, a to mnie strasznie wkurza, jak nie dokończam książek, albo yy, po prostu będę męczyć się już czytając, nie?
No. Tak, no i właśnie miałam już parę razy tak, że czytając książki zaglądałam na tą półkę z moimi książkami i widziałam tą książkę, miałam tak, dobra, to jako kolejny będę czytać to. No i jak do tej pory nie miałam jeszcze okazji.
<laughs> No to y, trzymam kciuki, żeby się udało.
Tak, przyda się. <laughs> Dzięki.
Dobra, ja tutaj dodałam kolejną książkę, Poważny i nieromantyczna. I to jest właśnie jakiś taki romans, który był bardzo polecany na jesienne romanse.
Wyskoczyła mi ostatnio na Legimi.
No, tak?
Mhm.
No. I właśnie wiem, że to jest w ogóle od jakiejś chyba takiej spoko autorki też, co, co fajne książki pisze, z tego co wiem. Więc na pewno zamierzam to...
Ta książka w ogóle była kiedyś w jakimś zestawieniu książki, które nie miały takiego hype'u, a powinny mieć.
Mhm. Widzisz, to ciekawe.
Widziałam w jakimś na TikToku, w jakimś, e, jakiejś booktakerki w zestawieniu właśnie.
Ja nie wiem... No, w każdym razie właśnie to jest taki romans jesienny, znaczy z tego co czytałam jesienny, nie wiem jeszcze, nie czytałam tej książki, więc się dowiem, ale właśnie yy, widziałam ją po prostu na wielu takich polecajkach książek na jesień i stwierdziłam, że w takim razie no jakiś romans też się tutaj znajdzie, no.
Ale w jesień przeczyta. <laughs> No tak.
No i tyle.
Dobra. To ja kolejne... Wpisałam to jako jedną, aczkolwiek to będą dwie książki, które planuję przeczytać i to jest dokończyć serię, trylogię Przewodnika po zbrodni.
Jej!
<laughs> Bo ja je, za mną jest pierwsza część, która mi się bardzo podobała, no ale jakoś przyszło to te wakacje i jakoś tak czytałam, czytałyśmy inne książki i do recenzji tutaj i po prostu chciałam mieć jakieś takie książki bardziej tematyczne pod wakacje i odłożyłam na razie to w planach, no ale kiedy będzie lepszy czas, żeby przeczytać kryminał niż jesień?
No, no, zdecydowanie.
Więc nadrabiam teraz tej jesieni dwie części Przewodnika.
Czekam na twoje opinie.
Tak. Ja też czekam na to, co tam się wydarzy, bo jesteśmy po serialu już, więc...
No. Właśnie, już nie będziemy przeżywać, że czekamy na serial, bo jesteśmy już po i szykujcie się na odcinek podsumowujący serial i książkę.
Tak. Jestem w ogóle czeka- ciekawa tego odcinka, jakie będziemy mieć opinie o tym serialu razem, tak wspólnie.
No.
Jak... Więc...
Zobaczymy. Następne, <laughs> więc tak, to też jest książka Holly Jackson, ale ona jeszcze nie jest wydana w Polsce i nie wiadomo kiedy będzie, ale liczę na to, że wydadzą ją na jesień właśnie. Sprawa Rachel Price. Mogliście już ją gdzieś widzieć. No i generalnie czekam strasznie długo już na tą książkę, bo ona, nie wiem, z rok temu była, nie no może nie rok temu, w kwietniu była wydana w, za granicą chyba.
Uuu, to faktycznie Holly Jackson jest mega popularna w Polsce.
No, no właśnie, no właśnie.
To czemu tak długo zawlekają?
Uwielbiam książki Holly Jackson, naprawdę. To jest jedna z moich ulubionych autorek, więc mega na to czekam po prostu. Już się nie mogę doczekać, aż to, aż to wyjdzie. No. Tak, czekam na jej, na jej książki tak samo jak na książki Emily.
O.
No.
Dobra, teraz ja. Książka, która, którą ty już czytałaś, to jest Belladonna.
Mhm.
No nie wiem, Zuza mnie zachęciła, powiedziała, że to jest jakiś taki gotycki romans o fantasy, więc no jesień też się wydaje idealnym momentem, żeby to przeczytać.
No. No.
A ja teraz zaczęłam właśnie sięgać po książki takie bardziej romantazy, fantasy, bo jestem zmęczona romansami takimi ze spicy scenami co chwilę, więc sięgam po coś, co jest bezpieczniejsze. <laughs>
<laughs> Chociaż wiesz, w tych romantasy też czasem są ostre sceny, nie?
Tak, ale jakoś tam nie zawsze to przeszkadza. W sensie są romantazy, gdzie spoko się to czyta.
Okej, okej. Znaczy mi się wydaje, że najbardziej nam przeszkadzają aktualnie książki o facetach, którzy są gburami i facetach, którzy są bogaci, a laskach, które są szarymi myszkami, nie?
Takich, takich bardzo płytkich i gdzie te takie
Tak. I gdzie bohaterki są przedstawione jak takie yy, nie...
stereotypy się powielają tak bardzo.
Tak, i takie, że nie potrafią sobie poradzić w życiu, a facet je ratuje, bo one są takie biedne i on musi je ratować.
Tak. Tak, tak. A, a mam takie coś, że po jaką książkę romantazy albo fantazy bym nie sięgnęła, to te babki są takie mega twarde i sobie potrafią, nie dadzą sobie w kaszę dmuchać, sobie potrafią poradzić ze wszystkim.
No. Tak, no.
Więc po prostu girl power i czytam romantazę.
<laughs> Jazda.
<laughs>
W tych szacownych murach, dobrze to chyba przeczytam, to jest w ogóle zbiór opowiadań od między innymi autorki Jeśli jesteśmy złoczyńcami i od autorki Atlas Six, ona też tam jest.
Mhm. Myślę. No.
Ale właśnie mają taki zbiór opowiadań, jakichś takich właśnie kryminalnych, horrorowych, więc tak, tak, bo tam jest właśnie, że, że w ogóle one wszystkie mają być te opowiadania w tym, w tym klimacie Dark Academia, więc tak, okładka jest świetna.
Dark Akademia gotyckich trochę. Okładka jest piękna. Taka baśniowa.
No, więc bardzo bym też chciała to przeczytać. Już w ogóle mam to już na liście od dawna, dawna, ale właśnie szczerze też dałam sobie czas, tak jak ty mówiłaś, że w wakacje czytać książki takie typowo wakacyjne, czy letnie, a właśnie żeby takie książki zostawić sobie na jesień.
Mm. Tak, bo ja też już mam do, ją długo dodaną, ale nie mam jej wpisane na T B R, bo nie wiem, czy ogarnę tyle książek.
No, no. <laughs> No ja też mam w ogóle dość sporo, ale stwierdziłam, że to są trzy miesiące praktycznie, więc może się uda.
<laughs> No, ja się tak staram, ja się staram czytać tak z pięć sześć książek w miesiącu, aczkolwiek, no, też jestem pewna, że będę miała w międzyczasie ochotę na coś lżejszego albo coś takiego po prostu oderwanego całkowicie gatunkowo od tych, tych książek, więc...
No.
Dobra, to ja mam książkę, którą ty mi...
O, też ją mam w ogóle.
Którą ty, tak, poleciłaś ją, w sensie, żebyśmy ją tutaj zrecenzowały, więc może się pojawi recenzja tej książki.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
I to jest książka Zabójcza gra. To jest autorki Przegraj, wygraj, zabij, zgiń. Mój ukochany tytuł, chociaż nie czytałam tej książki, ale tytuł...
Dokładnie. Mój też. <laughs> Musisz też przeczytać tak w ogóle.
Tak, tytuł jest genialny.
No.
E, więc e, dodałam, bo opis jest mega.
Tak.
Jezu, jak przeczytałam ten opis, to miałam tak, że Jezu, ja chcę to przeczytać.
No. W ogóle ta autorka mi się podoba też, jak ona pisze. W sensie fajnie ma, fajnie, fajne ma te książki, trzymają w napięciu i jak na razie nie, nie jestem zawiedziona żadną książką, którą od niej przeczytałam, więc też chcę to przeczytać właśnie.
No i okładka też jest fajna.
Um, I, I też już mam ją od jakiegoś czasu, ale już stwierdziłam właśnie, w lato się faktycznie tak bardziej chciało czytać te letnie, więc stwierdziłam, idealnie teraz będzie.
Fajnie wygląda. Od, w, w lipcu ją, w sensie w sierpniu ją chciałyśmy chyba recenzować, więc w lipcu ją gdzieś dodałam do siebie.
Tak, tak. No, dodawałyśmy, a ona już jest wydana wcześniej, wcześniej, więc no.
Tak, tak, tak. Więc no mega opis ma, super naprawdę.
No.
I jestem ciekawa.
Ja też, więc yy, zobaczymy, może faktycznie... Yy, w ogóle możecie nam też dać znać, czy którąś z tych książek na przykład chcecie, żebyśmy przeczytały obie i zrecenzowały, albo te książki, które mamy obie, żebyśmy też zrecenzowały na przykład, bo bardzo chętnie, no. Więc na przykład jeżeli byście chcieli, żebyśmy faktycznie zrecenzowały Zabójczą grę, dawajcie znać.
Tak.
A jak nie będziecie chcieli, to możliwe, że i tak to zrobimy. <laughs>
<laughs> Nie posłuchamy was.
Tak. <laughs> E, tak, u mnie kolejna książka jest od tej samej autorki właśnie, Cynthia Murphy ona się chyba nazywa. E, <laughs> z kolejnym tytułem, który może ci się spodobać, moja droga.
Mhm.
Podpisz, nadaj, zabij.
Czuję, czuję, że nadchodzi hit, hit jesieni przy tutaj nagrywaniu, że będziemy znowu...
<laughs> Nie. W ogóle ona chyba lubi listy, no.
Ta, tak.
<laughs> Tak, podpisz, nadaj, zabij.
Tak. <laughs> Czek.
E, czek. Tak, e, więc no, to jest kolejna książka tej autorki, więc myślę, że będzie spoko.
Dobra, to ja kolejną książkę, jaką chcę przeczytać, to jest książka Dwie splecione korony i to jest kontynuacja Okna skąpanego w mroku. Okno skąpane w mroku mi się bardzo podobało. Podobało mi się, że tamta że ta fantastyka i że miało, ta magia miała jakieś swoje reguły, którymi się rządziła i nie po prostu nie rzucali nią tak na prawo i lewo bez żadnych konsekwencji. Tutaj naprawdę to miało swoje granice i jakieś takie reguły, którymi, których się trzeba było trzymać. Więc jestem ciekawa i skończyło się też cliffhangerem mega dużym, więc jestem ciekawa, jak to się dalej potoczyło, ale ta książka już wiem, że wyszła jakiś czas temu, z pół roku.
Hmm.
Więc um, jestem ciekawa właśnie, czy te dwie splecione korony są tak samo dobre, jak była ta pierwsza część. Bo ta pierwsza część mi się, się wkręciłam, ale wiem, że ta opowiada już o innych bohaterach, jakby skupia się na innych bohaterach, a to jest dla mnie trochę dziwne, bo tamta książka się skończyła takim cliffhangerem, że chciałabym kontynuacji, co się wydarzyło z tamtą bohaterką.
No pamiętam, że mówiła, że super była, no. O! No, to ciekawe w takim razie. Ej, a co jeśli się okaże, że one wszystkie się kończą takim cliffhangerem?
No, to, to będzie dziwne.
To będzie straszne trochę.
Ale bo tamta książka się... Ja mogę, bo nie wiem, czy chcesz ją przeczytać.
Tak na razie nie, więc...
A ona już wyszła tyle czasu, że mogę zaspoilerować trochę.
Mhm.
Tamta książka się kończy takim cliffhangerem, że demon, nie wiem, czy to jest demon, można tak nazwać, ale demon, którego miała główna bohaterka w sobie, przejmuje jej ciało, jakby ona umiera. I w jej ciele jest tylko ten demon już teraz. I tak się kończy książka. A kolejna książka już opowiada o innych bohaterach, skupia się na innych bohaterach.
No to ciekawe.
Więc zostawili tak tamtą? A szkoda, bo ona miała super wątek romantyczny z, tam z typkiem jednym.
No. O nie. O nie.
Chciałabym, żeby to jakoś kontynuowali, więc nie wiem, czy teraz to będzie kontynuowane.
No. No, ciekawe.
No trudno, zobaczymy.
No.
Przeczytam, to dam znać.
No, no właśnie. Napiszesz na Insta, proszę.
<laughs> No, napiszę na Insta, że zostawili tamtą bohaterkę i...
No. O nie, biedna z tym demonem, teraz musi męczyć.
<laughs> No, ona jakby się męczyła przez tam ileś Jakiś czas z nim.
No. A. Aha, teraz już się nie męczy, bo ją zabił po prostu.
No tak. Tam było, że ona umiera, że jakby się poddała i on ją...
O Jezu, to taki drasty- w sensie taki smutny koniec w sumie, taki negatywny, nie happy end.
No bardzo! Wiesz, jej to wszystko jedno było, no bo on jak nie żyje, ale szkoda mi było tego faceta, z który ją kochał.
No. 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 Ja bym to pociągnęła tak, że on, ten demon teraz będzie udawać, że wcale to nie jest tamta i potem go zabiła jeszcze.
Ale nie, on... A oni wiedzą, że to jest ten demon.
Tak?
No.
A, to szkoda.
Tak, bo ona była odporna na tam niektóre rzeczy, więc oni się domyślili, że coś jest z nią nie tak.
Okej.
<laughs>
<laughs> Jezu. Ja mam kolejną książkę i to jest też chyba romans, tak? Ty to już czytałaś?
Nie.
Nie? Okej. Przypadkowo Amy. Um, widziałam, że na okładce są liście i też było bardzo polecane do książek na jesień. I to jest od Lynn Painter, więc myślę, że będzie spoko.
A, tak.
No.
No, ale nie czyta... To jest jedyna książka, której nie czytałam od niej, no.
Tak?
<laughs>
No widzisz, to właśnie mam ją też dodaną, dlatego że, że była bardzo na właśnie wielu polecajkach jesiennych romansów i, i nawet właśnie na okładce są liście.
Bo to jest o dorosłych bohaterach.
Okej, no, to spoko.
Y, tak, a ja... Y, ona ma dużo właśnie młodzieżówek i ja czytałam od niej o tych dorosłych bohaterach, to czytałam to Pan Zły Numer.
Mhm. Mhm.
To było fajne.
Mhm.
I czytałam o tych dorosłych, Stawiam na nas chyba.
Mhm. No. To też jest o dorosłych?
To było...
Okej, okej.
Tak, to też było o dorosłych. A teraz, albo teraz czytałam Stawiam na nas, a ostatnio czytałam Chcę się założyć, coś takiego.
Teraz sobie czytałaś.
To to było o dorosłych jeszcze bohaterach, przepraszam.
No, no. Okej, okej.
Stawiam na nas było o nastolatkach.
Mhm. No, więc...
Yy, więc, a ta przypadkowa Amy, nawet, ja mi ona wyskakiwała ta okładka, ja nawet nie wiedziałam, że to jest Lynn Painter.
No właśnie ja też.
Miałam takie coś, że
Ja też nie wiedziałam, że to jest od niej, a to jest od niej faktycznie, więc yy, też sobie to dodałam.
to ja polecam. Lynn Painter, będą nawiązania do Taylor na bank.
No. No wiem, wiem, <laughs> właśnie, ona ma często.
I to jesienne będzie All Too Well non-stop. <laughs>
<laughs> Całe Red i Folklore i Evermore.
No.
Evermore w sumie bardziej.
Tak.
E, no, e, więc zobaczymy. No, trzeba jakby... Ja sobie na tej liście też tak właśnie chciałam ująć ze dwa właśnie romanse, bo tak jak mówiłam, nie ma ich za dużo, tych jesiennych, przynajmniej nie widzę ich za dużo, a e, fajnie sobie będzie to chyba też tak trochę przeplatać, no bo cały czas czytanie jednego gatunku też jest takie, że jest to męczące, e, a tutaj jakby będę sobie to w miarę przeplatać, mam nadzieję, e, chyba że jakaś książka będzie taka, że na niej się zatrzymam, ale tak szczerze mam te książki takich autorów, których raczej mnie nie zawodzą, więc wydaje mi się, że powinno być spoko.
Tak.
E, no.
Dobrałyśmy bezpiecznie ten T B R.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> To ostatnią książką, którą chcę przeczytać w tym okresie jesiennym, jest książka Dziewiąty Dom. W sumie niedawno znaleziona ta książka.
No.
Wysłałam ci też. Opis mnie bardzo zaciekawił, więc y, chciałabym przeczytać i zobaczyć, czy będzie ciekawe.
No.
To jest fantastyka chyba.
Albo romantazy, albo fantastyka. Nie jestem pewna już teraz. Ale no opis miał mega zachęcający. I już mi kiedyś gdzieś wyskakiwała ta książka, albo ją gdzieś fizycznie widziałam.
Mhm.
I tak zwróciłam wtedy na nią uwagę, ale jakoś tak mi w pamięć nie, nie zapadła. A ostatnio jak przeczytałam, to miałam tak, że a w sumie może, może przeczytam.
Okej. No to spoko.
Więc mam nadzieję, że mi się uda wszystkie te książki przeczytać.
No. No właśnie, trochę ich mamy. Po osiem książek mamy, więc to jest sporo.
<laughs> Tak.
Ale no, trzy miesiące, myślę, że no.
Nie, myślę, że ogarniemy.
E, więc tak, mam Zanim wystygnie kawa, opowieści z kawiarni e, i to są jakby takie opowieści, które są, nie wiem, kontynuacją, no bo w sumie co Zanim wystygnie kawa, no to są tak naprawdę opowiadania, nie? Takie kilka opowiadań w jednej książce, więc to są kolejne opowiadania e, jakby z tej serii, więc zostawiłam sobie to na takie, że mm, nie mam takiego, że muszę to przeczytać, ale bo to, to Zanim wystygnie kawa, to mam już tak jakby od jakiegoś czasu chcę przeczytać te opowieści całe, więc mam to na takie zostawione, że jak będę miała czas, to to ogarnę. Bo to też nie jest długie, to są krótkie zazwyczaj te opowieści, więc, więc no, tak stwierdziłam. A to będzie takie, wiesz, na wieczór ze świeczką.
Mm.
No, tak myślę, że będzie fajne. No.
Tak. Dajcie znać, co się znajduje na waszej liście T B R na jesień.
Tak, jesteśmy bardzo ciekawe i czy coś się pokrywa.
Tak, jakie książki, albo czy wśród naszych propozycji znaleźliście coś dla siebie teraz, że na, macie takie coś, że o, to brzmi spoko, mogę to przeczytać.
Tak. Tak. Albo czy czytaliście Drakulę?
O, czy jesteście dalej niż ja?
<laughs>
<laughs>
No.
Nie, no ja muszę przeczytać, ja się w ogóle wezmę jakoś na początku za nią, żeby mieć odhaczone już. I...
No. <clears throat>
Więc dajcie znać właśnie, co wy czytacie na jesień, jakie książ- po jakie książki sięgacie i czy macie może jakieś polecenia romansów na jesień.
Tak, o, zdecydowanie.
Bo my chętnie...
Albo obyczajówek takich, nie?
Tak, bo my chętnie sięgniemy po coś w przerywnikach od kryminałów i horrorów.
<clears throat> No, no, zdecydowanie.
<laughs> W opisie pod odcinkiem będą linki do Instagrama, TikToka, Goodreadsa.
Tak.
Dawajcie znać, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Tak, i napiszcie komentarz, że trzymacie kciuki za Wikę, żeby przeczytała Drakulę.
Jezu, czuję presję na sobie teraz, żeby to przeczytać.
Nie czuć presji, ale, ale trochę czuj.
Nie, no przeczytam. Og- tak, ogarnę.
<laughs> Ogarniesz na luzie.
Wezmę się po dwóch latach. Jak nie teraz, to kiedy?
No, dokładnie. Trzymamy kciuki.
<laughs> I pa!
Pa!